piętnastego czerwca Sejm kolejny raz spróbuje wybrać Rzecznika Praw Obywatelskich, dwie kandydatury. Jak zachowa się Konfederacja?
Konfederacja, jak widać z arytmetyki, będzie tym ugrupowaniem, których głosy będą kluczowe. To znaczy żaden z tych kandydatów jak na obecną chwilę nie ma możliwości przejścia przez Sejm, jeśli nie zagłosują za nim posłowie Konfederacji. Dlatego zdecydowaliśmy oddać głos obywatelom. Skoro Rzecznik Praw Obywatelskich, no to niech obywatele zdecydują, kto ma być tym, tych ich rzecznikiem. Przynajmniej niech przepytają, niech dowiedzą się, kim, co reprezentują kandydaci, jak będą o te prawa obywatelskie zabiegać. I to jest moim zdaniem dla nas bardzo ważna rzecz, bo my jako Konfederacja mamy już doświadczenie właśnie w wyborach demokratycznych, jak choćby przy wyborach do, na prezydenta Rzeczpospolitej zorganizowaliśmy prawybory, wygrał Krzysztof Bosak. Wydaje nam się, że jesteśmy wiarygodni pod tym kątem i mamy nadzieję, że, że, że ten głos, ten głos doradczy, ten głos debaty będzie dla nas właśnie kluczowy do tego, aby podjąć decyzję, na którego kandydata oddać głos.
No właśnie, to w jaki sposób obywatele będą mogli podpowiedzieć posłom Konfederacji, kogo poprzeć, kogo należy poprzeć, jeżeli chodzi o wybór Rzecznika Praw Obywatelskich?
Wczoraj zaprosiliśmy i panią Lidię Staroń, i pana Wiącka. Zaprosiliśmy do tego, aby wzięli udział w debacie, której będą mogli też wziąć udział internauci i będą mogli zadawać pytania właśnie tymże kandydatom, żeby się dowiedzieć, jakie mają poglądy, jak będą reprezentować nas na urzędzie Rzecznika Praw Obywatelskich. Więc
Czyli będzie to debata zorganizowana przez Konfederację, a pytania będą od, jak rozumiem, od sympatyków, od wyborców Konfederacji.
dokładnie, będzie ta, to będzie nagry-, to będzie trans-, transmitowane na żywo na naszych kanałach. My także przewidujemy udostępnienie tego sygnału także telewizjom, które zdecydują się na to, aby, aby taki sygnał pobrać od nas, więc będzie to debata transparentna, będzie to debata, w której każdy będzie mógł zadać pytanie, będzie to debata, w której będzie można rzeczywiście podjąć decyzję co do tego, kto tym rzecznikiem praw obywatelskich będzie. Szczególnie, że właśnie jak Konfederacja jest tym języczkiem uwagi, no to mamy, mamy szansę oddać ten, oddać przynajmniej część tutaj tego, tej, tej, tej odpowiedzialności tej za, za, za wybór tego kandydata właśnie obywatelom.
Czy termin debaty jest już znany i czy udział potwierdzili zarówno Lidia Staroń, jak i Marcin Wiącek?
Dzisiaj przewodniczący koła Jakub Kulesza dzwonił i do, do, do obydwu kandydatów do, i mamy sytuację, w której, w której wstępnie zostało wyrażone zainteresowanie przez, jedne, przez jedną, przez jed-, drugiego kandydata.
Kiedy termin?
Termin, mamy, mamy dwa terminy, bo w, w kolejny piątek, gdyby też, to jest podstawowy termin, który, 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 się, który jest na chwilę przed samym głosowaniem, ale dochodzą do nas głosy, że może być ten termin przyspieszony, może być przyspieszone głosowanie nad Rzecznikiem Praw Obywatelskich, więc jeśli tak, to my także przyspieszymy tą debatę i wtedy ona odbędzie się w poniedziałek już w najbliższy poniedziałek, ale jak do tej pory zgodnie z planem jest zaproszenie przewidziane na, na piątek, za tydzień.
To zostawiając kwestie związane z wyborem Rzecznika Praw Obywatelskich, chciałem zapytać o te ostatnie zmiany na polskiej scenie politycznej, o porozumienie, jakie podpisało Prawo i Sprawiedliwości Paweł Kukiz. Prośba oczywiście o ocenę, czy coś to zmieni na scenie politycznej, czy może jest to początek jakiejś większej, szerszej współpracy.
Czy Paweł Kukiz został wtasowany do talii bandy czworga i chyba już z tej talii nie zostanie nigdy usunięty w sytuacji, gdy e, kreował się na antysystemowca, no to tak naprawdę podpisał porozumienie z najbardziej systemową partią, która rządzi który, w, obecnie w, w Polsce, więc nie wydaje mi się, żeby Paweł Kukiz odegrał w najbliższym czasie jakąkolwiek większą rolę niż tylko i wyłącznie tych dodatkowych czterech głosów, których czasem po prostu Prawu i Sprawiedliwości brakuje w Sejmie.
Paweł Kukiz stracił wiarygodność względem swoich wyborców?
Wydaje się, że stracił już dosyć dawno, choćby gdy podpisał porozumienie z Polskim Stronnictwem Ludowym. No więc to jest tak naprawdę tylko konsekwencja tychże, tychże błędnych już decyzji, już miotania się na scenie politycznej. Nie potrafi, to jest, Paweł Kukiz już nie potrafi znaleźć sobie miejsca na, na scenie politycznej, więc wydaje, wydaje się, że z, skończenie jako, jako jedna z, jedna z kart w talii Kaczyńskiego to jest najlepsze, co mogło go czekać.
Paweł Kukiz może coś ugrać na tej współpracy?
Nie sądzę. Sądzę, że jest to tylko i wyłącznie kwiatek do kożucha, pokazanie jeszcze jakiejś chwilowej mocy politycznej, no ale w długim terminie będzie, tak jak powiedziałem, ty, tylko i wyłącznie dodatkowymi czterema głosami w polskim parlamencie.